Siema, tutaj abes, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie petardy, które na kanale już nagrywałem, ale ładne cztery pięć lat temu pewnie, kiedy YouTube nie był dość regularny, wrzucałem raz na jakiś czas film i się cieszyłem, że yy, jest film raz w miesiącu na przykład. A teraz są filmy codziennie, a do tego jest konkurs, więc wpadajcie, zapraszam bardzo serdecznie. Więc teraz nagrywamy taką retro wspominkę, kiedy nagrywałem to pierwszy raz, to było coś dla mnie normalnego, dla mnie te petardy były normalnie, wchodzisz do sklepu, kupujesz, są może trochę starsze, ale i tak po prostu wchodzisz, kupujesz. Aktualnie jest już ciężej, trzeba je kupić od osoby prywatnej najczęściej. E, za takie opakowanie ja płaciłem chyba cztery pięć złotych, coś takiego. E, nie jest to cena duża jak za produkt stary i wiele osób pewnie zostawi sobie go w kolekcji, nie będzie nawet go odpalało. Ja jednak no nie kolekcjonuję pirotechniki, więc po prostu go odpalę. Jako taką retro wspominkę. N W P oczywiście, że jest dwadzieścia sztuk. I z informacji to tyle. Importer Jorge i jest kawałek, kawałek instrukcji, że potrzeć odrazkę i odrzucić od siebie. Dzisiaj to by nie przeszło. Większość, większość importerów pisze, żeby po prostu odpalić i uciec na piętnaście metrów. Kiedyś wystarczyło potrzeć odrazki i odrzucić z łapy i było dobrze. <laughs> Odpalimy sobie za chwilę pierwszą sztukę. Kod produktu K zero dwieście dwa S. Trochę się sypie z tego opakowania, jak to z pikolaczków. Jak to wygląda? Już wam pokazuję. Zapraszam was jeszcze raz do wzięcia udziału w konkursie, do opisu na Instagram, TikTok oraz do sklepu Pirogrzmot, gdzie z kodem pyrogang otrzymacie piętnaście procent zniżki na swoje zakupy. <laughs> Także tyle z formalności. Odpalamy sobie pierwszego super crackera. Pamiętam je za... Świetnie, przepraszam. Pamiętam je świetnie. Pamiętam je jako świetne petardy. Muszę hamować język przed YouTube'em. <laughs> Więc świetnie też idealnie pasuje. Odpalimy sobie. Teoretycznie to ma gdzieś gramaturę. Jestem ciekawy, czy jest tu gramatura napisana. dwadzieścia sztuk w opakowaniu. Co jest napisane na petardzie? Nic ciekawego niestety. Nie wiem, jaki to ma nek. No niestety wiele produktów N W P nie podawało tego. Klasyczna siareczka będzie świetny zapach. Chyba znany i nostalgiczny dla wielu. Oj! Zapamiętałem je mocniej. Chyba że coś tu poszło nie tak. Wiadomo, tu, tu jest trochę posypane w tym, w tym opakowaniu, więc możliwe, że akurat z tej petardy coś ubyło.
Pamiętałem je dużo lepiej. Ja jestem nieco zawiedziony. Naprawdę one były tak słabe? Widać, jak dawno to odpalałem. Jak bardzo zmienił się mój pogląd na yy, <laughs> petardy. Wydawało mi się mocniejsze, dużo mocniejsze. Pamiętam, jak pierwszy raz je odpalałem. To są retro wspominki, więc mogę sobie pogadać trochę, chyba. Mam nadzieję. Pamiętam, jak pierwszy raz je odpalałem, to byłem wręcz zdziwiony, że pikolak, petarda o takiej, no, takiej wielkości może mieć taką moc. Dzisiaj jestem zdziwiony, że tak myślałem. Chyba że pomyliłem te petardy z czymś, choć nie wydaje mi się, że, że tak było. Wtedy te petardy strzelałem z tych petard z zestawu Pyromix od Jorge właśnie. Hmm, dziwne, dziwne. Pamiętam je lepiej, dużo lepiej. Ale no, tak jest często z rzeczami, które się wspomina. Z filmami, z grami, z cokolwiek. Tyle, ile gier w życiu odpaliłem, które za dzieciaka były świetne, a teraz patrzę, co tam się dzieje i współczuję wszystkim, kto w to grał. Tak, tak samo wychodzi z tymi petardami, no. Ja byłem tu, czekałem na solidne walnięcie z małej petardki, a tu jest lekkie zdziwienie i to niepozytywne. Możliwe też jest to, że te petardy tak długo leżały po prostu gdzieś w szafce czy w kartonie, że trochę, trochę osłabły. Nie wiem. Napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie o tych petardach. Czy macie z nimi jakieś wspomnienia? Może również pamiętaliście je bardzo dobrze. Tu już było troszkę lepiej, ale to nie jest to, co pamiętałem. <laughs> Także no taki lekki ząg. Odpalimy sobie jeszcze jedną na decybelomierzu. Zobaczymy, jak to wypada. sto czternaście osiem. Proszę bardzo. No nie ma źle, nie ma źle. Co nie zmienia faktu, że spodziewałem się lepszego wyniku. Co powiedzieć o, o tych petardach? Myślałem, że to będzie fajny film, w którym pokażę, jak to rzeczy N W P potrafiły być fajne i dobre. A tutaj lekki, lekki zawód.
Nie wiem, nie wiem, czy moja pamięć aż tak szwankuje, czy byłem na tyle młody, kiedy je odpalałem, że dla mnie to się wydawało bardzo mocne. Czy coś jest nie tak? Nie, <laughs> nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że kiedy je odpalałem, to przepaliłem już sporo lądów w życiu i sporo petard, także myślę, że było w miarę rzetelnie wtedy. Na pewno nie tak dobrze jak teraz, ale wciąż. A tutaj jest spory, spory zawód, więc... A, cięcie. <laughs> Pewnie będzie. Jestem z powrotem. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tych petardach, jakie macie wspomnienia z tymi, z tymi petardami. No i co? Jeśli ktoś się bardziej zna, na pewno wiem, że wiele z moich widzów świetnie się zna na pirotechnice, szczególnie tej starszej, bo są na przykład kolekcjonerami. Także napiszcie mi, co wiecie o tych petardach. Czy znacie jakieś informacje, które na paczce nie są zapisane. Chętnie poczytam jakieś ciekawostki o tego typu produktach. Mimo że nie, nie kolekcjonuję pirotechniki, to jest to często po prostu ciekawe. Także napiszcie mi, co o tym sądzicie, jakie macie informacje o tym produkcie. Ja jestem nieco zawiedziony, tak jak powiedziałem już milion razy pewnie w tym odcinku, ale no cóż, dwadzieścia sztuk w paczce, cena kiedyś pewnie ze złotówkę, taka prawda. No nie ma co tu oszukiwać się, kiedyś pirotechnika była nieco tańsza niż teraz, tym bardziej teraz. Także, także co, wtedy i tak był to na pewno dobry produkt, fajny do postrzelania sobie na, na luzie. Teraz czy kupiłbym to drugi raz, żeby z tego strzelać? Nie. Czy na półkę, gdybym był kolekcjonerem? Pewnie tak, bo no w sklepach już tego nie dostaniecie. Także zapraszam was jeszcze raz do wejścia do opisu. Tam znajdziecie mojego TikToka, Instagramy. Instagramy, nie Instagram. Ten drugi Instagram mam nadzieję, że ożywię niedługo i będzie się coś tam działo więcej. Także zapraszam, zapraszam serdecznie. No i co? Pamiętajcie o wzięciu udziału w konkursie. Myślę, że warto, bo nagrody są fajne. Zapraszam również na sklep Pirogrzmot. Tam z kodem pyrogang piętnaście procent zniżki na swoje zakupy dostaniecie. A ja pewnie będę musiał coś wymyślić, jakiś fajny odcinek jeszcze z tymi petardami. No bo niepotrzebne mi jest to. A no nie będę tutaj komuś połowy opakowania rozdawał. Chyba że jakiś mały odcinek z retro pikolaków. Jeśli chcielibyście odcinek z retro pikolaków, to dajcie łapę, czy napiszcie komentarz. Nie wiem, co, co tam się mówi na tym YouTubie. <laughs> Także trzymajcie się, cześć. Już chyba ostatecznie widzimy się No w sumie to już jutro, w następnym filmie, bo na szczęście w sierpniu odcinki codzienne wróciły i mam nadzieję, że tak będzie już do samego grudnia, że nie będzie żadnej niespodziewanej przerwy, bo szkoda, bo szkoda, e, fajnie się prowadzi ten taki daily kanał pirotechniczny, e, fajnie to się ogląda, mimo że sezonu nie mamy, także tym bardziej się cieszę. Na pewno w sezonie tak naprawdę grudzień jest nasz, e, rozwalimy na pewno.